Ostatnia olimpiada zadania drugiego stopnia, czyli wiadomo, że trochę trudniejsze niż zadania z pierwszego stopnia. Ja chcę zrobić zadanie trzecie, czyli geometrię, czyli dziedzinę, w której czuję się najlepiej według mnie. I już mam za sobą trochę myślenia nad tym zadaniem. Zaraz powiem wszystko w szczegółach. Wczoraj myślałem nad tym zadaniem 20 minut i te 20 minut pchnęło do przodu moje myślenie dość sporo. Dzisiaj rano myślałem nad tym godzinę. Przy czym no znowu nie miałem na to zbyt mocno czasu, więc musiałem tak przerywać to swoje myślenie. Przez tą godzinę na nic nie wpadłem. Po prostu za wszelką cenę starałem dorysowywać się jakieś odcinki, żeby znaleźć jakieś podobne bądź przystające trójkąty. Ale teraz myślę, że mam pomysł na to zadanie trzecie i chciałbym je przedstawić. Natomiast jeszcze krótka anegdotka. Przy okazji polecę Wam kanał Maciej opowiada o matematyce. Bardzo darzę go dużym szacunkiem, ma wspaniałą wiedzę, fajny kanał. I ja zadałem mu pytanie, bo jego kanał generalnie opiera się na wiedzy akademickiej. I raz wrzucił zadanie z olimpiady. Przy czym też rozwiązał to zadanie w sposób akademicki. Ja zadałem mu pytanie, jak czujesz się w geometrii? Odpowiedział mi, jak liczba zespolona na płaszczyźnie, czyli jak ryba w wodzie. Więc ciekawi mnie, jak zrobiłby to zadanie. W każdym razie bardzo fajny filmik, można sobie zobaczyć. A ja zabieram się za zadanie trzecie i pokażę, do czego zdążyłem dojść do tej pory i myślę, że dalej już dokończę to zadanie. Tak mi się wydaje, tak wpadłem na drugi pomysł. Także punkt P leży wewnątrz trójkąta ostrokątnego ABC. Więc najpierw narysujemy sobie trójkąt ostrokątny ABC i ja bym chciał go faktycznie narysować, żeby on był trochę ostrokątny, ale nie nierównoboczny. ABC. Przy czym kąt BPC jest prosty. No to od razu pomyślałem, że narysuję sobie okrąg i BC będzie średnicą. Tak mi będzie łatwiej myśleć o punkcie P. No, powiedzmy, że jest ok. Czyli punkt P może leżeć tutaj na tym odcinku, bo leży wewnątrz, czyli tylko na tym odcinku i wtedy faktycznie kąt BPC będzie prosty. Także może niech leży sobie tutaj, punkt P. To możemy to zaznaczyć, że tu mamy kąt prosty. No, jest oparty na średnicy. Może nie będę tak szczegółowo tłumaczył. Licealiści, którzy to oglądają, to spokojnie przeanalizują sobie to co mówię i wszystko powinno być ok. Na zewnątrz ABC zbudowano trójkąty ABQ, takie, że ABQ PBC, czyli ten kąt jest taki sam jak tutaj ten. Tak naprawdę miałem nawet problemy z rysowaniem tego rysunku po raz pierwszy. Czyli ten kąt jest taki sam. Ja sobie zamalowywałem, żeby na kolorowo, żeby się nie pogubić, bo tutaj jest dużo par takich samych kątów. Czyli to jest QAB, to jest to samo co PAC, czyli jeszcze ten odcinek mi jest potrzebny. PAC, czyli to jest ten wąski kąt, tego może narysuję tutaj w ten sposób. Oj, niestety mi się pokryje. Niefajnie mi się to troszkę pokryje. Może zmienię ten punkt P bardziej w tą stronę, może niech sobie leży ten punkt P i będzie to lepiej wyglądało na rysunku. Tu jest punkt P. Ten kąt jest taki sam jak ten kąt. Ok. QAB ma być taki sam jak PAC, czyli ten kąt. Już sobie go zakoloruję może na niebiesko. Ma być takie samo jak to. Czyli to też jest zakolorowane na niebiesko. No i tu mamy Q. I teraz tak, z tej strony rysujemy R. Przy czym ja już sobie narysuję, bo trzeba udowodnić, że P, Q i R leżą na jednej prostej, więc myślę, że narysuję to w ten sposób. Tu będzie R. I teraz tak, RCA, czyli ten kąt jest taki sam jak PCB, jak ten kąt. I ja go może zakoloruję na żółto. Ok. CAR, czyli ten kąt, CAR, PAB i te są takie same. Ten i ten. No i może na fioletowo.
No i będę starał się mówić to, co widzę od razu. Pierwsze, co pomyślałem, no i wykazać, że te punkty leżą na jednej prostej. Pierwsze, co pomyślałem, że można policzyć miarę tego kąta i miarę tego kąta i pokazać, że alfa plus beta to 90, czyli to będzie wynikało, że kąt RPQ jest 180, czyli faktycznie leżą te trzy punkty na jednej prostej. Także to, co chcę pokazać. Później pomyślałem, że tutaj mamy daną informację, że to jest ostrokątny trójkąt, czyli punkt A nie może być, czyli trójkąt nie może być prostokątny. Czyli tu przy kącie A nie może być 90 stopni, bo jakby było 90 stopni, to by się pokrył z punktem P. I wówczas nie byłoby tych dwóch przecięć z okręgiem. To samo jakby przy punkcie C był kąt prosty, to tu by był kąt prosty i też nie byłoby tych przecięć dwóch. Czyli pomyślałem, że te przecięcia warto sobie oznaczmy jako S i T, bo to są ważne punkty, bo one występują dzięki tej informacji tutaj. O, to AC przecina się z okręgiem i BC też przecina, i AB przecina też się z tym okręgiem. Ok, dobra. I teraz poprowadźmy sobie jeszcze takie proste te odcinki SP i PT. I teraz rozważmy dwa czworokąty SPBC. On jest w okręgu. To znaczy, że sumy naprzeciwległych kątów dodają się do 180 stopni. Czyli ten kąt, dodać ten kąt to 180. No więc to jest zielony kąt. Ten jest zielonym kątem. Też go sobie zamalujemy na zielono. Dalej, z tego samego względu tu mamy żółty kąt. Symetria. No i teraz można zauważyć, że trójkąty są podobne. Pewne trójkąty są podobne. ATP, trójkąt ATP jest podobny do trójkąta ACR. Dwa trójkąt APS jest podobny do trójkąta AQB. No i jeszcze trzy trójkąt ATS ogólnie jest podobny do trójkąta ABC. I stąd mamy pewne zależności. Ten ATP, to napiszmy, że stąd mamy zależność AT do AP to jest to samo co AC do AR. Stąd mamy zależność, że AP do AS to jest to samo co AQ do AB. No i stąd mamy zależność, że AT do AB to to samo co AS do AC. No i teraz stąd licząc sobie jeszcze, co możemy policzyć? AT to jest AC razy AP przez AR. Stąd możemy policzyć sobie AS. To jest AP razy AB przez AQ. I wstawiając to do tego, a to jeszcze przekształćmy trochę. AT do AS to z jednej strony to jest AB do AC, to właśnie to stąd mamy. No, źle tą krzywo tą strzałkę narysowałem. Stąd mamy, że AB do AC to AT do AS. No i wstawiając to, że to jest AC razy AP przez AR razy odwrotność tego, czyli AQ AP razy AB. AP się skraca, czyli mamy AC przez AB to AQ przez AR. Taką równość mamy. To równa się temu. To się skraca, czyli AQ przez AR to 1, czyli stąd wynika, że AR to AQ. I do tego doszedłem przez pierwsze 20 minut. Do tego wniosku doszedłem przez pierwsze 20 minut. AR to AQ. Ponadto zobaczmy czwarty wniosek. Trójkąt APR. APR przystaje do trójkąta AQP. Cecha bok, kąt, bok. Jeden wspólny bok. No to w takim razie piąty wniosek. RP jest równe PQ. Czyli to jest takie samo jak to czerwone. To jest takie samo jak to czerwone, czyli to jest tej samej długości co to. Jeszcze na marginesie można założyć, że AP jest dwusieczną kąta RAQ, ale nie wiem, czy to mi będzie potrzebne. Teraz chciałbym Może przesunę to trochę niżej. No to jeszcze nie jest koniec zadania. To jest dużo, ale to jeszcze nie jest koniec zadania. Co dalej? Co dalej? Ja bym poprowadził wysokości w tym trójkącie z wierzchołka C. Może zrobimy na zielono. Z wierzchołka C, jak poprowadzę wysokość, to ona akurat opadnie w punkcie T. Tu jest kąt prosty, bo to też jest oparte na średnicy. I teraz z wierzchołka B, jak poprowadzę wysokość, to ona opadnie mi w punkcie S. I tu jest też kąt prosty. Z tego wynika, że tu jest żółty kąt, a tu jest zielony kąt. Ale to chyba jest zbędna informacja, ale no zaznaczę te kąty, że one są tu żółte i zielone. Ok. Ponadto ten kąt jest taki sam jak ten kąt, bo jest oparty na tym samym łuku SP. No i ten kąt jest taki sam jak ten kąt, bo też jest oparty na tym samym łuku PT. No i tu jest 90 stopni, bo zielony plus żółty to jest 90 stopni. Nie? To wynika z tego trójkąta CPB. Tu jest 90 stopni. Dobra, i teraz już chyba widać, że podobne trójkąty. Trójkątem podobnym na pewno jest ten trójkąt. Może jakimś innym kolorem go zakoloruję. Ten trójkąt, bo ma kąt fioletowy i niebieski i ten z pojedynczą kreską i podwójną kreską i 90 stopni. No i ten trójkąt, one są podobne. Tu też jest 90 stopni z pojedynczą kreską podwójną i fioletowy i niebieski. Także kąt, kąt, kąt mówi mi, że one są podobne. One są podobne. To mogę zapisać jako szósty wniosek. Szósty wniosek. Trójkąt ASB podobny do trójkąta ATC. Dobra.
Czyli co? AS do AB to to samo co AT do AC, ale ten wniosek już mamy. To już mamy. AS do AB to to samo co AT do AC. No to to jest nasz tu wniosek ten. Tu go inaczej zapisałem. AS do SB to jest jak AT do CT. No i to tak samo można powiedzieć, że AS do... Źle. AS do AB to nie AT do CT, tylko AT do AC. Tak, i teraz jest ok. Jeszcze raz. AS do AB to to samo co AT do AC. Zgadza się. A tu mamy, że AT do AS. Tu mam źle zapisane. AT do AC tu powinno być. AT do AC to jest jak AS do AB. I stąd mam, że co? AB do AC to AS do AT. Na odwrót, AS do AT. AS to jest AP, AB. No dokładnie. I tu na odwrót wychodzi. No to AB do AC. Ok. Pewnie część z Was już spostrzegła i pisała w komentarzu. No i stąd wynika, że to jest 1. Dobra, tu pamiętałem po prostu, jak to rozwiązywałem za pierwszym razem. Dalej jest wszystko ok. No dobra, to ten wniosek już mamy. Co dalej można powiedzieć? Co dalej można powiedzieć?
Tu powinno być AB, tu powinno być AC, tu AR, a tu AQ. I powinno być AR, AQ. Dobra, jest poprawione. Dobra, a zobaczmy jeszcze AP do AQ. To z tej równości AP do AQ to jest jak AS do AB. Czyli to jest jak AT do AC. To jest ważne. To jest ważne coś, czego nie mogłem, do czego nie mogłem dojść przez tą godzinę. Czyli AP to jest AP do AQ to to samo co AT do AC. I to jest coś, co tu pchnie to rozwiązanie do końca. AP do AQ, czyli to do tego ma się tak samo jak AT do AC, do tego. No i te same kąty są pomiędzy nimi. Fioletowy i niebieski, fioletowy i niebieski. Czyli stąd wniosek, że trójkąt siódmy, finalny wniosek już, że trójkąt APQ podobny do trójkąta ATC. No i tu jest 90 stopni, więc tu też musi być 90 stopni. Tu jest 90 stopni. Te trójkąty były podobne, AQP do APR, więc tu też jest 90 stopni, czyli faktycznie pomiędzy nimi jest 180 stopni, czy to jest linia prosta. Dobra, to nie było aż takie trudne, no powiedzmy, że niecałe dwie godzinki mi zajęło to zadanie. Dość, dość sporo, ale to nie było też, nie należało do najłatwiejszych. Dobra, dajcie znać w komentarzach, jak wy rozwiązywaliście, czy podobnie, czy nie. Chciałbym jeszcze zobaczyć może rozwiązanie. Rozwiązanie zadania trzeciego. O, też jest spodek wysokości, tak. No, to samo. Bardzo podobne rozwiązanie. To samo rozwiązanie, co ja zrobiłem. Dobra.